Drużyna piłkarskiej Gwiazdki już gotowa, zaczynamy. Wyjściowa piątka taka sama, w bramce Piotr Lech, później Andrzej Kobylański, Dariusz Gęsior, Martin Kobylański i Radek Gilewicz. Jest pierwsza bramka w tym spotkaniu, Radek Gilewicz. Po trybunach krążą dostojnie i z wdziękiem cztery hostessy Rakowa, które oferują wam wszystkim specjalne cegiełki, będące oczywiście losami na loterii. Przypomnę, do wygrania cztery koszulki i wysokiej klasy telewizor, a my mamy wyrównanie, ładny, plasowany strzał Marcina Rosłonia. I piękne uderzenie Radka Gilewicza, czwarta minuta, 2-1. Ależ co zrobił Krzysiu Przytuła? 2-2. Ależ interwencja.
Pięknie to rozegrali Andrzej Kobylański z Dariuszem Gęsiorem. Spore pretensje Dariusza Gęsiora do sędziów. Tam chyba ktoś sobie troszkę pomagał ręką. No i kończymy. Kończymy remisem 3-3. Pierwszym remisem w piłkarskiej gwiazdce. No i ta mała uroczystość, o której wcześniej mówiliśmy. Ja bardzo proszę, żeby ekipy trenerów i Ekstraklasy Rakowa wstrzymali się jeszcze z wychodzeniem na boisko, bo będziemy mieli też mały występ artystyczny. Ja poproszę na środek przedstawicieli Stowarzyszenia Kibiców Wieczny Raków.
www.sportoweemocje.com.pl.